Marek Wolański żył w świecie uporządkowanym i sterylnym, w którym każda minuta była zaplanowana, a każda interakcja miała swój cel. Jego apartament na szczycie szklanego wieżowca w sercu Warszawy był tego odzwierciedleniem minimalistyczny, chłodny, zdominowany przez inteligentną technologię, która zarządzała wszystkim, od oświetlenia po temperaturę. Marek był prezesem jednej z największych firm technologicznych w Europie, człowiekiem, który swój sukces zbudował na logice, danych i bezwzględnej eliminacji sentymentów. Uważał emocje za niepotrzebny balast, zmienną, która zakłócała idealnie skalibrowane systemy. Jego życie osobiste było równie uporządkowane. Nie miał żony ani dzieci, a jego relacje ograniczały się do powierzchownych spotkań biznesowych i starannie dobranych wydarzeń towarzyskich. Był jeden wyjątek, jeden nieuporządkowany element w jego życiu, który zepchnął na margines świadomości, zarządzając nim jak kolejnym problemem do rozwiązania za pomocą pieniędzy, jego matka, Elżbieta. Mieszkała w starym, rodzinnym domu na obrzeżach miasta, w domu, w którym Marek się wychował, a który teraz wydawał mu się obcy i przytłaczający. Elżbieta cierpiała na chorobę Alzheimera. Diagnoza, która padła kilka lat wcześniej, była dla Marka jak kolejny raport kwartalny zły, ale wymagający wdrożenia procedur. Zatrudnił najlepszą agencję opiekuńczą, zapewnił stałą, profesjonalną opiekunkę i regularnie przelewał ogromne sumy na pokrycie wszelkich kosztów. Wierzył, że w ten sposób wypełniał swój synowski obowiązek. Odwiedzał ją rzadko, raz na kilka miesięcy, a te wizyty były dla niego źródłem głębokiego dyskomfortu. Patrzenie na matkę, która gubiła wspomnienia, która czasami go nie poznawała, było jak patrzenie na błąd systemu, którego nie potrafił naprawić. Jej pusty wzrok i zagubienie burzyły jego uporządkowany świat, więc unikał tego jak ognia. Opiekunką, którą agencja przydzieliła do Elżbiety, była kobieta w średnim wieku o imieniu Jadwiga. Miała nienaganne referencje i sprawiała wrażenie osoby kompetentnej i stanowczej. Marek rozmawiał z nią kilka razy przez telefon. Jej raporty były zwięzłe i rzeczowe, co mu odpowiadało. Mówiła, że wszystko jest pod kontrolą, że pani Elżbieta jest spokojna, choć trudna. Marek przyjmował to do wiadomości, odhaczał w myślach kolejny punkt na liście zadań i wracał do swoich wykresów i analiz. Nie zastanawiał się, co kryje się za słowem trudna, ani jak wygląda spokój jego matki. Oprócz Jadwigi, w domu zatrudniona była również sprzątaczka, Anna Kowalska. Przychodziła trzy razy w tygodniu, by utrzymać ogromny dom w czystości. Marek nigdy jej nie spotkał. Była dla niego tylko pozycją na liście płac, kolejnym trybikiem w maszynie, którą zorganizował. Nie wiedział, jak wygląda, ile ma lat, ani że jej obecność w tym domu miała wkrótce zburzyć cały jego świat.
Pewnego deszczowego wtorku precyzyjny mechanizm życia Marka zaciął się po raz pierwszy od lat. Ważny serwer w jego firmie uległ awarii, a jedyna kopia zapasowa kluczowych danych z wczesnych lat działalności znajdowała się na starym dysku twardym, który, jak sobie z trudem przypomniał, schował w sejfie w gabinecie swojego ojca. W rodzinnym domu. Zirytowany przerwą w harmonogramie, wsiadł do swojego luksusowego samochodu i pojechał na przedmieścia, po raz pierwszy od pół roku zjawiając się tam bez zapowiedzi. Gdy wszedł do środka, uderzyła go cisza. Nie była to jednak spokojna cisza, ale ciężka, przytłaczająca pustka. Dom, który pamiętał jako pełen ciepła i śmiechu, teraz pachniał środkami dezynfekującymi i starością. Skierował się prosto do gabinetu, chcąc jak najszybciej załatwić sprawę i wrócić do swojego sterylnego azylu. Sejf otworzył bez trudu, znalazł dysk i już miał wychodzić, gdy z pokoju dziennego dobiegł go cichy, melodyjny dźwięk. To nie był telewizor. To był śpiew. Zaciekawiony i nieco zaniepokojony, ruszył w stronę dźwięku. Drzwi do salonu były uchylone. Zatrzymał się w progu, a to, co zobaczył, sprawiło, że zamarł w bezruchu. Na fotelu, otulona kocem, siedziała jego matka. Ale nie była to ta sama kobieta, którą pamiętał z ostatnich wizyt z pustym, nieobecnym wzrokiem i zaciśniętymi ustami. Jej twarz była rozluźniona, a w oczach tlił się dawno niewidziany spokój. A przed nią, na niskim stołku, siedziała kobieta, której nigdy wcześniej nie widział. Delikatnie czesała siwe włosy Elżbiety, nucąc przy tym starą kołysankę, tę samą, którą matka śpiewała jemu, gdy był małym chłopcem. Marek stał jak wryty. To musiała być sprzątaczka, Anna. Ale to, co robiła, wykraczało daleko poza jej obowiązki. Robiła to z taką czułością i cierpliwością, z jaką on sam nigdy nie potrafił obcować z matką. Patrzył, jak kobieta skończyła czesać, odłożyła szczotkę i wzięła dłoń Elżbiety w swoje. Pięknie dziś wyglądasz, Elu, powiedziała cicho, uśmiechając się ciepło. Pamiętasz tę piosenkę? Twój syn ją uwielbiał. W tym momencie Elżbieta odwróciła głowę w stronę Anny i na jej ustach pojawił się cień uśmiechu. Marek, mój mały Marek, wyszeptała ledwo słyszalnie. Marek poczuł, jak coś ściska go w gardle. Jego matka nie wypowiedziała jego imienia z taką czułością od lat. A teraz zrobiła to w odpowiedzi na gest obcej kobiety. Nie mógł w to uwierzyć. Gdzie była Jadwiga, opłacana profesjonalistka? Dlaczego to sprzątaczka opiekowała się jego matką w tak intymny, ludzki sposób? Cofnął się cicho, zanim zdążyli go zauważyć. Wrócił do samochodu, ale nie odjechał. Siedział za kierownicą, a w jego głowie kłębiły się myśli. Obraz Anny i jego matki nie dawał mu spokoju.
To było jak wyrzut sumienia, który przybrał realną postać. Zdał sobie sprawę, że nie wiedział absolutnie nic o tym, jak wygląda codzienność jego matki. Ufał systemowi, który stworzył, ale system najwyraźniej miał lukę. Postanowił to sprawdzić. W ciągu następnych tygodni Marek zaczął robić coś, co było dla niego niewyobrażalne, łamał swój harmonogram. Przyjeżdżał do domu matki o różnych, niezapowiedzianych porach. Z początku parkował samochód przecznicę dalej i obserwował. Widział, jak Jadwiga przychodziła punktualnie, ale jej postawa była zimna i obojętna. Czasem słyszał jej podniesiony, zniecierpliwiony głos dobiegający z otwartego okna. Widział, jak włączała matce telewizor i znikała w kuchni na długie godziny, zajęta swoim telefonem. W dni, kiedy przychodziła Anna, dom zdawał się zmieniać. Marek, kryjąc się za rogiem korytarza, słyszał jej spokojny głos, gdy opowiadała Elżbiecie o kwiatach w ogrodzie. Widział, jak przynosiła jej kubek ciepłej herbaty, jak siadała obok niej i po prostu była, trzymając ją za rękę, gdy Elżbieta była niespokojna. Zauważył też inne, niepokojące szczegóły. Na ramieniu matki dostrzegł kiedyś siniaka, którego Jadwiga zbyła machnięciem ręki, mówiąc, że starsi ludzie tak mają. Zauważył, że ubrania matki, choć drogie, były często nieświeże w dni, kiedy Anny nie było. Pewnego dnia odważył się wejść do środka, gdy była tylko Anna. Kobieta była zaskoczona jego widokiem, ale nie zmieszana. Miała spokojną, pogodną twarz i oczy, które patrzyły na niego z niezwykłą przenikliwością. Przedstawił się, choć czuł się głupio, przedstawiając się we własnym domu. Wiem, kim pan jest, powiedziała cicho Anna. Pani Elżbieta ma pana zdjęcie na szafce nocnej. Czasem na nie patrzy i się uśmiecha. Te słowa uderzyły Marka mocniej niż jakakolwiek krytyka. Poczuł falę wstydu. Zaczął z nią rozmawiać, początkowo niezdarnie, zadając pytania o stan domu. Ale Anna delikatnie skierowała rozmowę na jego matkę. Opowiadała mu o drobnych rzeczach, że Elżbieta lubi, gdy słońce pada na jej fotel po południu, że uspokaja ją dźwięk starego zegara w holu, że czasem reaguje na zapach pieczonych jabłek, który przypomina jej dzieciństwo. Marek słuchał, zafascynowany i przerażony jednocześnie. Ta kobieta, sprzątaczka, znała jego matkę lepiej niż on sam. Wiedziała o niej rzeczy, o których on, jej jedyny syn, nie miał pojęcia. Z każdym jej słowem narastało w nim poczucie winy, ale też dziwne, nowe uczucie ciekawość. Chciał poznać tę wersję swojej matki, którą widziała Anna. Jego wewnętrzny konflikt narastał. Jedna jego część, ta zimna i racjonalna, krzyczała, by zakończyć ten eksperyment. Mógł zwolnić Jadwigę, zatrudnić kogoś innego, jeszcze droższego, zainstalować kamery w całym domu i zarządzać sytuacją zdalnie, jak zawsze. Ale druga część, obudzona przez obraz czułości w salonie, nie pozwalała mu na to. Coś w nim pękło.
Po raz pierwszy od śmierci ojca poczuł prawdziwą, bolesną więź z tym domem i z kobietą, która go stworzyła. Decyzja zapadła, gdy pewnego dnia, podczas kolejnej niezapowiedzianej wizyty, wszedł do kuchni i usłyszał rozmowę telefoniczną Jadwigi. Mówiła ściszonym, jadowitym głosem. Tak, tak, stara wariatka znowu miała swój dzień. Myśli, że jestem jej córką. A ten jej synałek, ten bogacz, myśli, że wszystko załatwi pieniędzmi. Przysyła kasę i ma spokój. Nawet nie wie, że połowę budżetu na jedzenie biorę dla siebie. I tak nie zauważy różnicy. Markowi krew uderzyła do głowy. To nie była już kwestia zaniedbania. To było okrucieństwo, oszustwo i cynizm w najczystszej postaci. Wszystkie elementy układanki wskoczyły na swoje miejsce, siniaki, obojętność, zły stan ubrań. Jego matka była ofiarą. A on był tym, który na to pozwolił. Nie skonfrontował się z nią od razu. Jego umysł, przyzwyczajony do strategicznego planowania, zaczął działać na najwyższych obrotach. Ale tym razem celem nie był zysk, lecz sprawiedliwość. Następnego dnia, pod pretekstem instalacji nowego systemu alarmowego, w domu pojawili się technicy. W rzeczywistości zamontowali dyskretne kamery z mikrofonami w kluczowych pomieszczeniach. Nagrania z następnych dni były koszmarem. Marek oglądał je w swoim biurze, czując, jak narasta w nim lodowata wściekłość. Widział, jak Jadwiga krzyczała na jego matkę za rozlaną herbatę, jak szarpała ją za ramię, prowadząc do łazienki. Widział, jak odmawiała jej deseru, mówiąc, że nie zasłużyła. Widział samotność i strach w oczach Elżbiety, gdy opiekunka zamykała się w swoim pokoju na całe popołudnia. Najgorszy był jednak kontrast. Gdy w domu pojawiała się Anna, wszystko się zmieniało. Kamera w salonie zarejestrowała, jak Anna, po skończonym sprzątaniu, siadała przy Elżbiecie. Wyjęła z torby małe pudełko z domowym ciastem i karmiła ją powoli, kawałek po kawałku. Potem włączyła starą płytę z muzyką klasyczną, którą Elżbieta uwielbiała. Matka Marka zamknęła oczy, a po jej policzku spłynęła pojedyncza łza. Ale to nie była łza smutku. To była łza ulgi. Tego Marek nie mógł już znieść. Gniew, który czuł, był skierowany nie tylko na Jadwigę, ale przede wszystkim na siebie. Jak mógł być tak ślepy? Jak mógł pozwolić, by jego własna matka była traktowana w ten sposób, podczas gdy on budował swoje imperium? Punkt zwrotny nastąpił w piątek. Marek oglądał transmisję na żywo na swoim laptopie. Elżbieta była szczególnie niespokojna tego dnia. Chodziła po pokoju, mamrocząc coś pod nosem. Jadwiga, zirytowana, próbowała siłą posadzić ją na fotelu. Siedź spokojnie, kobieto. Mam przez ciebie zszargane nerwy. Krzyknęła. Elżbieta potknęła się i upadła na podłogę.
Jadwiga stała nad nią, patrząc z pogardą. No i proszę. Teraz będę musiała to sprzątać. Nie podała jej ręki. Po prostu stała i czekała. Marek zerwał się z fotela. Nie myślał. Działał. Rzucił laptopa na biurko, złapał kluczyki i wybiegł z biura, ignorując zdziwione spojrzenia swojej asystentki. Pędził przez miasto, łamiąc wszelkie przepisy. W jego głowie dudniło jedno zdanie, nigdy więcej. Wpadł do domu jak burza. Jadwiga, która w końcu pomogła Elżbiecie wstać, odwróciła się, zaskoczona. Jej twarz pobladła, gdy zobaczyła furię w oczach Marka. Co pani sobie wyobraża? Warknął, podchodząc do niej. Jadwiga próbowała odzyskać rezon. Panie Wolański, pana matka miała mały wypadek. Jest bardzo niestabilna dzisiaj, wynoś się. Przerwał jej, a jego głos był tak zimny i ostry jak lód. Wynoś się z tego domu i nigdy więcej nie wracaj. Nigdy więcej nie zbliżaj się do mojej matki. Kobieta próbowała protestować, mówić o kontrakcie, o agencji. Ale Marek chwycił ją za ramię nie brutalnie, ale z siłą, która nie pozostawiała wątpliwości i poprowadził ją do drzwi. Mój prawnik skontaktuje się z panią i z pani agencją. Mam wszystko nagrane. Każde pani słowo, każdy pani gest. To koniec. Wyrzucił ją za drzwi i zatrzasnął je z hukiem. W domu zapanowała cisza. Marek oparł się o drzwi, dysząc ciężko. Adrenalina powoli opadała, a na jej miejsce wkradało się poczucie pustki. Odwrócił się. Jego matka stała na środku salonu, drżąc. Patrzyła na niego z przerażeniem, nie rozumiejąc, co się stało. W jej oczach był tylko strach. Nie widziała w nim syna, tylko kolejnego krzyczącego, agresywnego człowieka. To był dla Marka cios prosto w serce. Uratował ją, ale jednocześnie ją przestraszył. Podszedł do niej powoli, z wyciągniętymi rękami. Mamo, to ja, Marek. Już wszystko dobrze. Ona już nie wróci. Ale Elżbieta cofnęła się, a w jej oczach narastała panika. I wtedy, jak na zawołanie, otworzyły się drzwi wejściowe. To była Anna, która przyszła na swoją popołudniową zmianę. Zobaczyła roztrzesioną Elżbietę i Marka, który stał bezradnie. Bez słowa podeszła do Elżbiety, omijając Marka, jakby go tam nie było. Elu, co się stało? Zapytała cicho, biorąc drżące dłonie staruszki w swoje. Chodź, usiądźmy. Poprowadziła Elżbietę do fotela, otuliła ją kocem i zaczęła cicho nucić tę samą kołysankę.
W ciągu kilku minut napięcie opuściło ciało Elżbiety. Jej oddech się uspokoił. Położyła głowę na oparciu fotela i zamknęła oczy, wciąż trzymając dłoń Anny. Marek stał i patrzył. W tej jednej scenie zobaczył całą prawdę o ostatnich latach. To nie pieniądze, agencje i profesjonaliści byli ratunkiem dla jego matki. Ratunkiem była ta skromna, cicha kobieta, która dawała jej coś, czego on sam jej poskąpił: czas, cierpliwość i ludzkie ciepło. Następnego dnia Marek zorganizował spotkanie. W salonie, który teraz stał się areną konfrontacji, siedział on, jego prawnik, przerażona przedstawicielka agencji opiekuńczej i blada jak ściana Jadwiga. Anna również była obecna, Marek poprosił ją o to. Siedziała dyskretnie z boku, gotowa wesprzeć Elżbietę, która drzemała w swoim fotelu. Marek był spokojny, ale jego spokój był bardziej przerażający niż jakikolwiek krzyk. Odtworzył na dużym ekranie telewizora kilka fragmentów nagrań. W pokoju zapadła grobowa cisza, przerywana tylko przez okrutne słowa Jadwigi i pełne strachu mamrotanie Elżbiety. Przedstawicielka agencji zakryła usta dłonią, a jej oczy wypełniły się łzami. Gdy nagrania się skończyły, Marek zabrał głos. Jego głos był cichy, ale każde słowo uderzało z siłą młota. Przez lata płaciłem państwu fortunę, wierząc, że zapewniacie mojej matce najlepszą opiekę. Ufałem waszym referencjom, waszym raportom, waszemu profesjonalizmowi. Spojrzał na przedstawicielkę agencji. Zawiedliście na każdym kroku. Potem jego wzrok przeniósł się na Jadwigę. A pani, pani nie jest opiekunką. Jest pani potworem. Wykorzystała pani bezbronność chorej kobiety dla własnej wygody i zysku. Następnie Marek zrobił coś, co zaskoczyło wszystkich, łącznie z jego prawnikiem. Wstał i podszedł do fotela matki. Ale największą winę ponoszę ja, powiedział, a w jego głosie pojawiło się drżenie. Byłem tak zajęty budowaniem swojego życia, że zapomniałem o osobie, która dała mi moje. Zostawiłem ją. Zleciłem opiekę nad nią jak projekt biznesowy. Ukrywałem się za pieniędzmi, bo bałem się spojrzeć na jej cierpienie, które było także moim cierpieniem. To ja pozwoliłem, żeby to się stało. W tym momencie Elżbieta otworzyła oczy. Coś w tonie głosu Marka, jakaś szczerość i ból, przebiło się przez mgłę jej choroby. Spojrzała na niego, a potem jej wzrok powędrował w stronę Anny. Wyciągnęła rękę nie do syna, ale do niej. Anna natychmiast podeszła i ujęła jej dłoń. Ten prosty, instynktowny gest był najpotężniejszym świadectwem w całym tym pomieszczeniu.
Mówił więcej niż wszystkie nagrania i oskarżenia. Pokazywał, gdzie Elżbieta przez cały ten czas znajdowała bezpieczeństwo i ukojenie. Marek patrzył na ich splecione dłonie. Zamiast poczuć ukłucie zazdrości, poczuł ogromną wdzięczność. Zrozumiał, że Anna uratowała nie tylko jego matkę, ale także jego. Uratowała go przed nim samym. Konfrontacja zakończyła się szybko. Jadwiga została zwolniona w trybie natychmiastowym, a prawnik Marka poinformował ją i agencję o krokach prawnych, które zamierzał podjąć, w tym o oskarżeniu o znęcanie się i defraudację. Przedstawicielka agencji, załamana, nieustannie przepraszała, obiecując pełną współpracę. Gdy wszyscy wyszli, w domu znowu zapanowała cisza. Ale tym razem była to cisza spokojna, oczyszczająca. Marek, Anna i Elżbieta zostali sami. Marek podszedł do nich. Niepewnie położył swoją dłoń na ich splecionych dłoniach. Elżbieta nie cofnęła ręki. Spojrzał na Annę, a w jego oczach, po raz pierwszy od dzieciństwa, zebrały się łzy. Dziękuję, wyszeptał. To jedno słowo zawierało w sobie wszystko, jego wstyd, jego żal i jego bezgraniczną wdzięczność. Anna uśmiechnęła się delikatnie. Opiekowałam się nią, bo jest wspaniałą osobą. Przypomina mi moją własną mamę. Minął rok. Stary dom na przedmieściach nie przypominał już zimnego muzeum. Okna były szeroko otwarte, wpuszczając do środka słońce i śpiew ptaków. W wazonach stały świeże kwiaty, a z kuchni unosił się zapach domowego ciasta. Marek przeniósł znaczną część swojej pracy do domu. Jego apartament w wieżowcu stał pusty przez większość tygodnia. Sceneria w ogrodzie była jak z obrazka. Na ławce pod starą jabłonią siedziała Elżbieta. Jej wzrok był spokojny, a na twarzy błąkał się delikatny uśmiech. Obok niej siedziała Anna, czytając jej na głos fragmenty starej powieści. Kilka metrów dalej, na trawie, klęczał Marek. Nie w garniturze, ale w zwykłych dżinsach i koszuli. Z zapałem, którego nie czuł od lat, sadził nowe róże, ulubione kwiaty jego matki. Co jakiś czas prostował plecy i patrzył na obie kobiety. Anna nie była już sprzątaczką. Marek zaproponował jej stanowisko zarządcy domu i towarzyszki dla Elżbiety, z pensją, która zapewniła jej i jej rodzinie finansowe bezpieczeństwo na lata. Ale ich relacja dawno wykroczyła poza ramy pracodawcy i pracownika. Anna stała się częścią ich małej, niekonwencjonalnej rodziny. Była spoiwem, które połączyło na nowo rozbitą wieś matki i syna. Gdy skończył sadzić, podszedł do ławki. Usiadł po drugiej stronie matki i wziął jej drugą dłoń. Elżbieta odwróciła głowę w jego stronę. Jej oczy przez chwilę nabrały niezwykłej klarowności. Marek, powiedziała cicho i wyraźnie. Jesteś dobrym chłopcem. Marek poczuł, jak jego serce wypełnia ciepło, którego nie dało się kupić za żadne pieniądze.
Pochylił się i pocałował ją w czoło. Spojrzał na Annę ponad głową matki, a ich oczy spotkały się w cichym porozumieniu. W tamtej chwili Marek Wolański, jeden z najbogatszych ludzi w Polsce, zrozumiał, czym jest prawdziwe bogactwo. To nie były akcje, nieruchomości ani saldo na koncie. To była ta chwila. Spokojne popołudnie w ogrodzie, ciepło dłoni matki w jego dłoni i wdzięczność dla kobiety, która nauczyła go na nowo kochać. Znalazł swoje odkupienie nie na szczytach korporacyjnych wieżowców, ale tutaj, w cieniu starej jabłoni, w sercu rodziny, którą odzyskał i zbudował na nowo.